Wodą nie zmyjesz tego za bardzo. Mogę spróbować.
Coś ich wyczarujemy.
No chuj. To jest part 1, tak? Part 2 będzie na kolejnym streamie. Chyba że przyspieszymy potem, jak nie trzeba będzie tą szpachelką jebaną robić.
Nieważne, że Luki jest upośledzony, ważne, że widzom się podoba ta.
O kurwa, młody!
Co?
Nie przemyślałem jednego.
<laughs> O kurwa.
Daj mi ten kurwa.
No kurwa, tak się uje... <laughs>
Ja pierdolę. Już kurwa można. To chuj, no to rękawiczki mamy kurwa, nie? Gdzie jest pacjent? <laughs> Ja. To daj kurwa to. Dobra, ile masz tych rozpuszczalników kurwa?
No to jest ostatni. Więc tylko nie zużywaj całego, bo się przyda jeszcze.
No dobra, ale kurwa to nie schodzi.
<laughs> No kurwa. No chuj, no ale i tak już do końca, no.